Siemanko widzowie, witam w mojej kuchni. Tutaj pierwszy odcinek gotowania z Deksonem. Dzisiaj będziemy robić bułkę z czosnkiem. Tutaj piekarnik się już nagrzewa. Kurwa, żaroodporny. Będziemy potrzebować tak. Bułkę, czosnek.
Chrzan.
Kładziemy na blachę czosnek. Kładziemy na blachę. Bierzemy kolejny składnik. Zdejmujemy z blachy. I bierzemy upośledzone bułki z czosnkiem. Jakby odgrzewane jedzenie to jest dno dna.
Bardzo upośledzone.
Ja się nigdy nie zwymiotowałem po jedzeniu. Nawet po powąchaniu parówki. Ale z tym jest już wysoko. Bierzemy kurwa drugą bułę. Zajebistą. Kurwa, czekaj, bo muszę wziąć jakiś... Gdzie masz jakiś nóż do obcinania jaj? No, kurwa, tępy jest jebany. Co to kurwa jest?
Poka.
Co to kurwa jest? Oni kładą farbę tym? Oni kurwa kładli farbę. Masz jakiś... O, znalazłem.
Sera.
Ta. Mamy bułkę. Kolejną. Kładziemy ją obok naszej drugiej bułki.
Skomplikowany proces.
I teraz czekamy, aż się piekarnik rozgrzeje i będziemy ostro wpierdalać. Pozdro z fartem.